Monika Richardson i Zbigniew Zamachowski się rozwiedli. Zdjęcie z sądu wywołało poruszenie. Monika Richardson i Zbigniew Zamachowski rozstali się w 2021 roku. Od tamtej pory formalnie pozostawiali małżeństwem i nie informowali publicznie o szczegółach sprawy rozwodowej. Teraz okazało się, że dziennikarka i aktor dostali rozwód. Monika Richardson opublikowała w sieci zdjęcie z byłym mężem, zrobione w sądzie. Rozstanie Moniki Richardson i Zbigniewa Zamachowskiego było jednym z największych zaskoczeń 2021 roku. Ich związek przetrwał blisko 10 lat. A wiosną okazało się, że aktor wyprowadził się z mieszkania na warszawskim Żoliborzu, gdzie mieszkał z żoną. W ciągu kolejnych miesięcy w przestrzeni publicznej padło wiele mocnych słów dotyczących tego rozstania. Głos zabierali nie tylko Zamachowscy, ale także ich byli małżonkowie. Zbigniew Zamachowski zawsze był bardzo powściągliwy w relacjonowaniu swojego życia prywatnego w przestrzeni medialnej. Natomiast Monika Richardson kilka razy zabiera głos w sprawie rozpadu ich małżeństwa. Monika Richardson i Zbigniew Zamachowski się rozwiedli. Dziennikarka i aktor długo nie poruszali w mediach tematu rozwodu. Teraz okazuje się, że postanowili załatwić sprawę za zamkniętymi drzwiami, a opinię publiczną poinformowali dopiero po tym, jak sąd oficjalnie orzekł rozpad ich małżeństwa. We wtorek 12 września Monika Richardson ogłosiła w mediach społecznościowych, że rozwiodła się ze Zbigniewem Zamachowskim. Pokazała wspólne zdjęcie z byłym mężem zrobione w sądzie i podziękowała mu za 10 wspólnie spędzonych lat. A tak wyglądamy po rozwodzie. Pozdrawiamy z sądu. Dziękuję Ci, mężu, za te prawie 10 lat wspólnej drogi. Jesteś dla mnie cenną lekcją, napisała Monika Richardson. Dodała także ironiczny komentarz do zainteresowania, z jakim media przyglądały się sprawie ich rozstania i rozwodu. I jeszcze od nas obojga, dziękujemy za uwagę niezmordowanym pracownikom mediów elektronicznych i tabloidów.
Przykro nam, że to już będzie ostatnia wypłata z wierszówki na nasz temat. Nie, to żart, wcale nie jest nam przykro. Mamy was serdecznie dosyć. Dziś zamykamy ten rozdział bez komentarza, napisała dziennikarka. Wpis Moniki Richardson wzbudził spore poruszenie. Internauci gratulują byłym małżonkom klasy i kultury, jakimi wykazali się ostatecznie, kończąc swoje małżeństwo. Brawo dla mądrych ludzi. Podziwiam oboje. Z kulturą i klasą. Można? Gratuluję klasy. Klasa, po prostu klasa. Brawo dla obojga. Piszą fani dziennikarki w komentarzach pod jej rozwodowym wpisem.